Siemanko widzowie, kolejny odcinek, jak widzicie, z Robloxa, ale nie z Pet Simulatora, tylko z Tower of Misery. Gramy sobie z widzami. I kurde, trudna jest ta wieża. W sensie nie trudna, tylko właśnie łatwa, ale nie wiem, spadam bez przerwy. Aha, no. Kurde. I widzowie, jak nie będę się odzywał, to znaczy, że się skupiam. 2 minuty, 2,5 minuty zostało do końca tej wieży. Mam nadzieję, że uda mi się to przejść. Raz już byłem na tym o tu i w sumie miałem mega łatwe dojście do tego takiego pomarańczowego jakby, trochę dalej, tylko że po prostu nie trafiłem w drabinkę. Pyk, tutaj, dobra, teraz tutaj, tutaj, teraz na to. Dobra, może się uda, widzowie, to przejść. Dobra, dawaj, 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 nakos. Dobra, let's go, jestem. Teraz pyk, dawaj. O, ja właśnie tutaj nie trafiłem w drabinkę. Dobra. Co to jest w ogóle? To jest jakieś chore przecież. Nie trafiłem od razu. Nie wiem. Trudne to trochę. W ogóle co tu można kupić? Czekajcie, otwórz. Takie coś. No chyba na nic mnie nie stać. A nie, tu mnie na coś stać. O. Equip. I co, teraz jestem... O, teraz jestem jakąś śmieszną wiedźmą. Super. <laughs> A, dobra. Trochę trudne to. W sensie ta wiedźma w ogóle pół ekranu zasłania, więc ja jej chyba nie chcę. Idziemy sobie to zmienić. Unequip. Dobra. No i co? Minutka, widzowie, została. W ogóle shift lock działa. W sensie shift lock, nie shift locks. Co to shift locks, by the way? Nie wiem. Ale dawaj. Może się uda chociaż do tego trzeciego levela dojść. Pyk. Tu. Dobra. Uff, dawaj. Pyk. Pyk. Tu. Dobra. Ty, chodźmy po cukierka. Nie, nie. No. Chciałem się cofnąć, ale cofnąłem się za bardzo. 20 sekund, więc raczej już nic nie zrobimy w tej rundce. O co chodzi z Beat Tower? Halo? A. To ja tego nie chcę jak za Robuxy.
Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Koniec. Zaraz, o, czwarty level. Zaraz kolejna wieża. Dobra, są cztery osoby na serwie. Wszystkich mam w znajomych w ogóle. Bo ja czasem sobie widzów dodaję. I o, nie trafiłem w drabinkę. <laughs> I widzowie, jeśli chcecie też na takich odcineczkach być, to zapraszam na Discorda, link w opisie macie. I będziemy robić więcej odcineczków z widzami. Czekajcie, bo tu trzeba. Ło, prawie by spadł. Beka. Dawaj, właź. Dobra. To jest trudne. No właśnie, to jest trudne. Ja to już raz przechodziłem, jak sobie tak grałem poza odcineczkiem. No i udało mi się może w te 5 minut to przejść raz, więc trochę trudne to. Tu można od razu sobie skrócić, pyk. Lecimy. O kurde, dobra, chciałem za szybko. Lecimy. Kurde, serio trudny jest ten level akurat. W sensie ten level, jakby ten poziom wieży jest trudny. Dawaj. Dobra. Lecimy. Pyk. Okej. Okej. Tutaj. Tu. Dobra. I tutaj jest łatwo, ale ten skok jest chyba najcięższy. Dobra, udało się. Let's go. Może się uda na tamten drugi poziom jakby wejść. Pyk. Dobra, jesteśmy na drugim poziomie. Tu w ogóle widzowie już są na trzecim i czwartym. Wszyscy. Ty w ogóle dołączyła nowa osoba, nice. Drugi jest łatwy. Sobie idziemy, pyk, pyk. Oho! Dobra, już myślałem, że nie doskoczę. Lecimy, pyk, cukierka zbieramy. I widzowie, już tu widzę czerwony level. Kurde, te skoki są ciężkie nawet, bo jeszcze to zasłania ci tutaj. Dobra, dawaj. To już jest trochę grubsze, więc powinno się udać. Pyk, dobra. Co to jest? Czy to jest jakieś... Nie, tu, dobra, tu coś leci do nas. Pyk. Aha, ja mam tutaj lecieć między tym czymś. Okej, super to jest. Niefajne bardzo. A, to fajnie, że ja tego nie dotknąłem i mnie zabiło. Okej, też tak można. Widzowie, bo już pełno osób jest na trzecim levelu, w sensie no dwie.
I no. I ja się czuję słaby. Kurde, lag. Dawaj, przechodź. Dobra. O, tutaj się ktoś wywalił. 2 minutki zostały tej wieży. Lecimy. W ogóle, widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z tej gierki, albo czy chcecie więcej odcinków z widzami. Dobra, jest drugi level. W sumie to nie jest już aż takie trudne. Wcześniej było trudniejsze. Dobra, pyk, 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 pyk i pyk. Dobra, doskoczyłem. Dobra. Tu jest trudny moment akurat. Są takie dosyć trudne skoki. W sensie nie trudne, tylko takie... O, dobra, udało się. Tylko takie jakby po chudych tych barierkach czy coś. No kurde, nie dałem rady. Nie, nie. Nie dawaj. A, bo on to przeszedł. Co za agent? Bęk. Dobra. O, tylko tego nie dotykaj. Dobra. Dałem radę, widzowie. Pobiłem chyba... Ty, bo to coś lata! Dobra. Ostatnie dwa poziomy. To jest chyba łatwe jakieś. Dobra. 20 sekund. Aha, wyłożyłem się. No to było takie łatwe. Kurde. 15 sekund, no to już nie damy rady. Możemy sobie co najwyżej przejść tutaj. O. Przyspieszył towera. Dobra. Lecimy, nowy tower. Ktoś doszedł? Nie. 5 osób. Dobra. Kurde. Dobra. Może mi się w końcu coś uda zrobić. O co tu chodzi? Co to jest? O, tu coś leci. Wszyscy na to wskoczyli. Dobra, dawaj. Wait, bo tu coś się wbija. Lecimy. Dobra. Pyk. Dobra, udało się. O kurde. Co za agent? Skrócił sobie. O, jednak się nie da. Dobra, to ja schodzę.
Dobra. A, bo tu były dwie drogi. Można było sobie na coś wskoczyć. O, okej. To jednak w sumie łatwe to jest nawet. O kurde, są jakieś świecące i nieświecące. Skacz na te nieświecące. Pyk. Dobra, jest nie, fioletowy level, chciałem powiedzieć niebieski. Niebieski był wcześniej. Pyk, dobra. Pyk, to jest łatwe w Robloxie. W Robloxie takie ścianki są łatwe. Dobra, kolejny level. O kurczę. No to może to troszkę przeszkodzić. Dobra, nie, nie na sam dół na szczęście. Ale boję się, że zaraz gdzieś i tak walnę o coś. Nie walnąłem na razie. Teraz byle tylko tutaj nie spaść. Widzowie, nie wiedziałem, że tam jest coś nad tym, okej? Kurde, chłop już to przechodzi, a ja też byłem na końcówce już. Najgorzej. Nej. O, spadł. Ja bym sobie wskoczył na to, o. Pyk. No i lecimy, widzowie. Arbuzik tutaj jest. Dobra, pyk. O, jeszcze. Oho, dobra. Jezus. Co ja zrobiłem? Kurde, dawaj. No. Pyk. Ja sobie w sumie na to chyba wolę wskoczyć, bo to jest... O, dobra. Pyk. Lecimy. Pyk i pyk. Dobra, jesteśmy na niebieskim levelu. Pyk. Dobra, teraz tutaj i jesteśmy już na fioletowym. Nice. 2 minuty i 20 sekund do nowej wieży. Może się uda tą przejść. Fajnie by było. Dobra. To się może wytnie. <laughs> Nie no, żartuję. Kurde. Ja bym chciał to przejść. Chociaż jedną bym chciał w sumie przejść. Dobra, zdążyłem. Pyk. Okej. Dobra, lecimy. Ło, już chciałem skakać. Bym się wywalił. No kurde. <laughs> Jak się wszyscy rajdżują w ogóle na tym.
Pyk. Dobra. Ale pecha chłop miał. Dobra, lecimy. Tutaj, tutaj. Nie. Jezu, co ja zrobiłem? Ja drugi raz się na tym łatwym czymś wywaliłem. A to jest łatwa wieża. Gdzie tu? O, tu się idzie, dobra. Bo nie wiem. O! Kurde, nie zdążyłem. Okej. Dawaj. Pyk. Właśnie na to coś. Lecimy. Czekaj, a mogę sobie... O, mogę tak, okej, czyli nie muszę tam skakać. Dobra. Pyk, lecimy. Tutaj lecimy z Kuciakunem 13. Dobra. Pyk. Dawaj. Dobra, znowu w tym miejscu, gdzie pewnie znowu przegram. O, dobra, nie przegrałem. Let's go. No i chłop przeszedł jeden, już widzę tam. Tylko jak tutaj wskoczyć? O! Dobra, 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 ostatni level. 20 sekund mam na niego. Co tu się robi? Ja bym chciał to przejść. Ja dam radę. Dałem radę, let's go! Bang, let's go! GG! Ostatnie 5 sekund. Pyk. Dobra. Ciekawe, czy to będzie trudne, czy... O, dobra, to też pamiętam, to jest dosyć łatwe. Tylko tutaj tego nie dotknąłem, się wywaliłem, okej. Właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj czasem to nie działa i że nie dotykasz, a się wywalasz. Pyk, czekajcie, sobie może dam trochę bliżej kamerę, bo... Pyk, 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 dobra. Prawie mi się wywalił. O, aha, trudne to chyba jednak jest. Dobrze. Dawaj. A, okej. Znowu nie trafiłem. Pyk, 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 pyk. O. Wywaliłem się. Ciekawe, czy ktoś w ogóle już doszedł do drugiego. Dobra, widzowie. Quick spawn sobie kupił. Czekajcie, bo ja mam troszkę pieniążków. Dobra. Jakby tutaj strollować, na przykład... Low gravity. Czekajcie, nie, bo nie trafiłem. Low gravity. O, dobra. Pyk, pyk, ło. O, wywaliłem się, nice.
Dobra, widzowie, lecimy tutaj tylko. No przecież ja w to nie wszedłem, było widać na odcinku nawet. Dobra, nie wiem, bez sensu. A, dobrze, też tak można, że się wywalę od razu. No chyba tego nie przejdę. Ziomuś już jest w ogóle na jakimś granatowym levelu. Zaraz. Ja jeszcze pierwszego nie przeszedłem. Ziomuś jest na przedostatnim za chwilę. Spoko. Nie wiem, trudne to jest wciul. Tu, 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 dobra. Pyk! A, walnąłem w te drzwi, okej. Kurde. Ludzie tu serio są jakimiś totalnymi kozakami w to. No znowu w to przywalił, no. Ja pierdzielę. Dawaj, leć. Pyk, dobra. Nie przywal w to. Dobra, nie przywaliłem. Let's go, jest dobrze. To low gravity czasem przeszkadza też. Dobra. Okej, to jest to. Dobra. Speeda kupił. High speed. No to będzie grubo teraz. Dobra, czekajcie, jak działa ten quick spawn? Ja nie wiem. Co, że mogę sobie kliknąć tu o. Na przykład o na to, nie wiem, jak to działa. Pyk, dobra. O, tutaj mogę sobie na przykład po ściankach poskakać. Proszę, nie spadnij, jesteś zaraz na... Nie. Nie. Ja już przecież byłem na ostatnim prawie. Najgorzej. O kurde, dobra. O, Quepro sobie kupił tą wiedźmę, co ja. A w sumie sobie ją założę może. Albo nie. Ona przeszkadza. O! Spadłem sobie, nice. Dobra, minuta 10. Do końca. Pyk. O kurde, dobra. Ten speed mi przeszkadza trochę. W sensie, nie, że się tłumaczę, ale serio mi ten speed trochę przeszkadza. Za szybko trochę jest. Dobra. Lecimy. Już mi się wieży nie uda przejść na pewno w tyle czasu, bo zostało 45 sekund. Ale może się uda gdzieś tam dojść.
Dobra. Pyk, pyk. Okej. Fioletowy. Pyk. O. Chciałem za daleko. Kurde, 20 sekund, widzowie. Dostanę 59 expa. Za tą rundkę. O co chodzi? Czekajcie, nie, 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 ja chciałem tu. A, to okej, to po prostu chowa. Czekajcie, a jak ja bym sobie to skrócił? O, <laughs> 5, 4, dobra. Już nie idę. Sobie poczekam. Dobra. Ktoś wyszedł? Tak, wyszedł. Pomara chyba. Okej. Czekamy na next tower. Lecimy. Okej, to jest takie coś. Pyk. Dobra. Tutaj pyk. No to... Okej, udało się. Kurde, jakie to jest trudne w ogóle. Dziwny level. Taki trudnawy. Tu się kręcą te. No to... Okej. Trudne to. Serio ludzie dali to radę. Serio oni w dwójkę dali radę to przejść za pierwszym, a nie? Dobra, czyli słaby jestem po prostu, okej. Też tak można, że jestem po prostu słaby. O, spadł, widzę. O, dobra. Najgorzej. Kurde. Po tej wieży myślę, że sobie będziemy kończyć odcineczek. Więc no. I przypominam wam, że jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to subskrypcja z dzwoneczkiem, łapka w górę. I jeśli chcecie uczestniczyć w takich odcineczkach, to wpadajcie na Discorda, czasem będą takie odcineczki. Zobaczymy, jak się przyjmie ten film, może będzie więcej takich odcineczków. Dobra, udało się. Lecimy. Ty, bo ja jak idę, to idę chyba szybciej. Dobra. Jak idę, to szybciej lecę, więc dobra. Pyk. Niebieski. Okej. Kurde. To jest jakieś dziwne w ogóle. W sensie... Kurde, ja cały czas muszę zmieniać kierunek, bo to tak jakoś dziwnie jest. Dobra. Widzowie, lecimy. Dałem radę. Dobra, dałem radę. Jest jeszcze dwa. O, dobra. Ja pierdzielę. Nie. Czemu to nie działa? Bez sensu.
Dobra, lecimy. Tutaj padł ktoś. Dobra. Pyk, pyk. Dawaj, Nakos, przejdziesz to. Dobra. Tutaj. Okej, przeszliśmy. Nice. Kurde. Ty, to jest chyba łatwe jakieś. Gdzie ja wolę? Ja wolę tu. O, spadłem. Okej. Ja pierdzielę. W sensie nie spadłem, tylko zginąłem. Kurde. To było łatwe. Tylko że ja, jak zawsze, padłem, bo jestem jakimś bobsem. Tu w ogóle trzy osoby idą. O, poszedłem sobie od nich. Pyk, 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 pyk. Dobra. Tutaj tylko dobrze skoczyć. Okej, i lecimy. Dobra, teraz tutaj, żeby tylko podskoczyć. Nie, przecież to jest żart. Że ja takiego czegoś nie dałem rady. Ty, dobra widzowie, ja muszę przyspieszyć, bo ja mogę to skończyć jeszcze. Jest szansa, że ja to przejdę. Nie, dobra, teraz już nie ma szansy, że ja to przejdę. Czekajcie, widzowie. Kurde, ile ja w ogóle mam cusów? Open to coś. 53. Czekajcie, bo ja sobie to coś zekwipowałem. I co teraz, jak padnę, to coś się pojawi? Ja chcę paść. Bo chcę nie, nie działa. Czekajcie. To w ogóle jest halloweenowy event teraz, więc spoko jest też. Ale co to jest? Dead Effect, no to co jest? Ty, to jest fajne. Albo to. To jest aura jakaś. Za mną chyba będzie to coś iść. Nie wiem. Ale dobra, widzowie. Czekam na następną, nie da się. Dobra. Widzowie. Odcineczek długi, 24 minuty już, więc no. Kurde. Chciałbym troszkę dłuższe odcinki robić, ale też się za długo wstawiam na kompie, więc no. Nie mogę jakoś ultra długich robić, więc no. Siema!